Teraz poruszymy kwestię ogólnych aspektów emocjonalnych, to znaczy co mogą odczuwać osoby, które zmagają się z jakąś chorobą skóry. To znaczy przede wszystkim to, co łączy wszystkie choroby skóry, to jest na pewno to, że większość osób odczuwa po prostu wstyd. To znaczy wstydzi się tych różnego rodzaju wykwitów, które pojawiają się na skórze. Często to może powodować to, że osoby te zaczynają je ukrywać, to znaczy zaczynają nosić odzież, która będzie chować te zmiany skórne. To też może powodować z czasem, doprowadzać do na przykład wycofywania się z różnych aktywności życiowych, bo na przykład w momencie, kiedy jest lato i znajomi mówią, że chodźmy zagramy w siatkówkę, no to osoba, która ma wykwity łuszczycy, przypuśćmy przy łokciach, nie będzie chciała założyć bluzki na krótki rękaw i to może być problemem. Dlatego zaczyna się wycofywać z różnego rodzaju aktywności życiowych, czy na przykład może się wycofać z pójścia na basen. W związku z tym może czuć się osamotniona, może czuć się wycofana z tego, że z kręgu swoich znajomych. Dodatkowo tym samym może się zataczać takie koło, błędne koło, ponieważ przez to, że jest osamotniona, zaczyna się też wstydzić osób w relacjach z nimi, ponieważ już nie obcuje tak z tymi osobami jak kiedyś, czy na przykład po prostu czuje się niepewnie. I to jest takie błędne koło, które się napędza, bo przez ten wstyd znów <laughs> jeszcze bardziej zaczyna się wycofywać i ukrywać. Więc to są takie czynniki, które mogą się pojawić właśnie u osoby chorej. Oczywiście nie muszą, ale to może mieć miejsce u takiej osoby. Inną kwestią jest chociażby wykluczenie, to znaczy często taka osoba może czuć się wykluczona, to może być spowodowane tym, że jest mała świadomość na temat chorób. O tym mówiłam już wcześniej, że wiele z nas nie wie, czy ta choroba zaraża, co to jest za choroba, czy mamy się bać kontaktu z daną osobą. Krąży wiele stereotypów na temat różnych chorób. Na przykład mówi się, że osoba z łuszczycą, mogą być takie stwierdzenia, że to jest spowodowane brakiem higieny osobistej i też to może powodować takie wycofanie w stosunku do osoby chorej. Dlatego ta osoba może czuć się wykluczona i może czuć się też gorzej, może się czuć niezbyt lubiana i akceptowana w środowisku. Natomiast innymi takimi czynnikami, które mogą mieć wpływ również na stan emocjonalny, psychiczny, to jest to, że przez takie nasilenie różnego wstydu, wykluczenia, wycofania może dojść do chociażby depresji. Czym jest depresja? Depresja jest chorobą, która pojawia się obniżonym nastrojem. Ten obniżony nastrój Może występować przez długi okres, z takim okresem, który może zacząć wskazywać na to, że to jest depresja, to jest przynajmniej te 2 tygodnie. Też warto jest pamiętać o tym, że depresja i ten smutek, obniżony nastrój, który występuje przy depresji, nie jest na przykład takim smutkiem jak smutek po stracie bliskiej osoby, ponieważ w momencie, kiedy tracimy bliską osobę i nie towarzyszy nam wtedy depresja, jesteśmy też, mimo tego smutku, zdolni do odczuwania różnych przyjemności, do różnych miłych, do różnych przyjemnych emocji. Natomiast osoba z depresją jest często niezdolna do odczuwania tych przyjemności. Czuje taki smutek, czuje może przygnębienie. Często mogą następować ataki gniewu, wybuchy gniewu, czy też taka drażliwość. Osoby z depresją często mogą mieć małe, małe zaufanie w stosunku do samego siebie, też obniżone poczucie własnej wartości. Często też osoby z depresją mogą borykać się ze zaburzeniem snu, czy na przykład z utratą wagi lub ze wzrostem nagłym wagi, czy też ze zaburzeniem po prostu nastroju w tej zasadzie takiej, że jest smutek, a nagle może się pojawić też drażliwość i tym podobne. U osób z chorobami skóry mogą się pojawiać też stany lękowe. Stany lękowe jest to utrzymywanie się cały czas takiego uczucia niepokoju, uczucia lęku czy stresu, nawet w momencie, kiedy sytuacja nie jest niepokojąca albo stresowa. Na przykład też u takich osób może się pojawiać fobia społeczna. Fobia społeczna jest w momencie, kiedy wydaje się danej osobie, że cały czas wszyscy widzą jej wady, że widzą to, co robi źle. Wydaje jej się, że wszystko robi źle i to jest bardzo widoczne na zewnątrz. Często takie osoby mogą mieć problemy w kontaktach z osobami innymi, trudności z rozpoczęciem rozmowy, mogą łatwo się rumienić w kontaktach z inną osobą, mogą mieć problem po prostu ze zjedzeniem posiłku. Natomiast też inną taką kwestią jest to, że osoby takie mogą czuć, że wszyscy na nie patrzą. Mogą się czuć tak, jakby cały czas występowały na scenie. I jest to też te stany lękowe, ta fobia społeczna jest możliwa u osób właśnie z chorobami skóry, ponieważ same mogą mieć na przykład takie osoby, czy to kompleks, czy uczucie właśnie wstydu, wykluczenia i to może być powodem, następstwem tego, że tak się czuły wcześniej, że czuły, że to jest coś, co wprawia je w dyskomfort. Dlatego teraz mogą też mieć problemy z tym lękiem przed brakiem zaakceptowania ze strony środowiska. Teraz na sam koniec możemy zobaczyć miejsca, gdzie mogą udać się takie osoby, które borykają się z chorobami skóry. Możemy zobaczyć różnego rodzaju fundacje, czy na przykład klinikę dermatologiczną.
Jeśli mamy na przykład taką osobę, którą widzimy, że boryka się z jakimiś problemami skóry, może warto, żeby polecić jej, by udała się do którejś z fundacji. Można sobie też więcej na temat tych fundacji poczytać w internecie, są tam informacje na ich temat.